Głowy nie dam, trzeba sprawdzić. <laughs> Mam obrączkę. Widzisz ją? No. No hej, maleńka. Zaręczynowy jakiś. <laughs> Ja dziękuję. Czekajcie, jest punca? Jest punca. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Ja już byłem na dwóch, trzech kąpieliskach, ale była lipa. Coś tam wyciągnął, jakiś srebrny pierścioneczek, jakieś inne dziadostwo. No ale nie czułem tego, więc, że tak powiem, zaczynamy dopiero kręcić tutaj. To jest plaża, na której już nie ma pewno dużo fantów. Przepraszam, dużych fantów, bo małych pewno jest w opór. I dzisiaj skupimy się na tych właśnie najdrobniejszych sygnałach, takie na złote łańcuszki. Marzy mi się złoty łańcuszek stąd, a co wyjdzie, to zobaczymy. Wskakuję do wody. Pierwszy taki sygnał, który jest pewnym fajnym sygnałem, czyli najprawdopodobniej, no, praktycznie pewniak jest, że to będzie jakiś metal kolorowy, ale to, czy to będzie 10 groszy, bo na tyle mniej więcej bije, czy jakieś dziadostwo, albo czy to będzie gold, tego jeszcze nie wiem. Na razie wiem, że kopnęliśmy w końcu. I 10 groszy. Trochę poleżało, o dziwo, ale jest. Nie, to jest tak 10 groszy, już myślałem, że coś innego. Ciach, pierwszy fajny sygnał. No i ustrzeliłem pierwszą biżuterię tak naprawdę, bo wcześniej to same jakieś ewentualnie monetki wpadały. Srebrny kolczyk, bardzo, bardzo drobny jak widać. Mam nadzieję, że takich kolczyków będzie więcej i będą złote. Dobra, do kieszonki na drobne fanty. Zawsze ją zapinajcie. Jeżeli macie tą torbę, to zawsze zapinajcie tą kieszonkę na drobne fanty, bo ona jest specjalnie tak zrobiona, żeby nawet najmniejsze drobnostki się nie przedostały, więc piasek przez nią nie przeleci. A właśnie torba jest specjalnie zrobiona tak, żeby ten piasek, który nam tutaj wpada, przelatywał jak najsprawniej. Coraz bardziej wierzę w swoją taktykę na drobnostki, no bo zobaczcie, drugi kolczyk srebrny, tak naprawdę chyba srebrny, niekoniecznie, jakiś kolczyk w każdym razie. I o co chodzi? Skoro wyższe się znajdują, bo to srebrno bije lepiej niż złota i wyżej, więc te sygnały są ciekawsze, to niższe pewno też się znajdą. Ja dzisiaj cały dzień, znaczy cały dzień, jakieś 3-4 godziny spędzę tutaj na polowaniu tych drobnych sygnałów. Zobaczymy, czy będzie złoto. Po dłuższej przerwie wpadło mi srebrne zapięcie od kolczyka. Sorry, że nie kopię tak na żywca, ale uwierzcie mi, że żeby znaleźć taką drobinkę, to trzeba się bardzo dużo nakopać takich jakichś, wiecie, lipnych rzeczy, nie? Tak więc nie włączam cały czas kamerę, bo by się rozładowała w końcu.
Kolejny drobny kolczyk. Takiego jeszcze nie widziałem, widzicie dobrze? Taka blaszka zawinięta, chyba z kwiatuszkiem na górze. Wygląda w sumie jak kwiatek z banku jakimś. Nie śmiejcie się, tak po prostu mi wygląda. Czasami się zastanawiam, co autor danego przedmiotu miał na myśli. I zaraz pod nim jeszcze sygnał taki na drobne złotko, ale myślę, że to nic takiego. No dobra. Trzeci lub czwarty kolczyk do kolekcji. Szukam dalej. Kolejne sreberko. No, wpadniesz ty? O, w końcu. Kolejny srebrny kolczyk i one są wszystkie takie, widzicie, mega długo leżące. A to nie wiem, chyba pinezkę imitową. <laughs> Dobra, do fantów. I tu słyszałem gdzieś jeszcze podobny. Nie, pomyłka. Nie słyszałem podobnego, ale tutaj coś jest. Taki sygnał prawie, że widmo. Więc najprawdopodobniej nic ciekawego, ale no ja dzisiaj mam misję. Chcę znaleźć złoto. A tutaj innego jak drobne raczej nie ma. Przynajmniej nie w zasięgu. No, czekałem na to. Pocisk od wiatrówki. W ładnym stanie. Ciekawe, czy w ogóle doleciał do celu. Chyba strzelali na oślep w wodę po prostu. Ja nie wiem, czemu taka jest tradycja, ale w wodzie zawsze są te śruty od wiatrówki. Takie zapięcie do włosów. <laughs> Chyba z 5 dzisiaj znalazłem, ale żadne nie było zdobione. A ten, to, nie wiem, czy to ma ze truskawki, czy papryczki. Chyba truskawki. Trochę zmieniły kolor, ale to nie ta pora roku, to jeszcze nie dojrzałe pewno. Ach jo, powiem, <laughs> Bartek się będzie śmiał, jak usłyszy to ach jo, bo wtedy on wie, że ja jestem wtedy zmęczony już, ale się nie chcę poddać, bo tyle mi z drobnego sreberka wyszło, no to ja nie wierzę, żeby tutaj nie było złota drobnego. Generalnie tutaj stoją te pomosty. Miałem nadzieję, że tu się najwięcej działo, ale z drugiej strony, skoro tu stoją te pomosty, to na pewno najwięcej poszukiwaczy też tutaj będzie. Więc teraz idę w tamtym kierunku i zobaczymy tak z 3 razy po długości, na różnych głębokościach, czy coś wyjdzie jeszcze. Łuska chyba od KBKS-u. Tak mi się wydaje. Takie drobiny. <laughs> Jest! Kurka wodna po prostu. A, to będzie złotko. Matka Boska. <laughs> Ale widzicie? To jest normalnie polowanie na złoto dzisiaj było. Tragedia, tragedia. Już byłem załamany, bo same srebrne pierścionki, albo jakieś srebrne zapięcie od pierścionków, albo jakieś folijki. No i w końcu się udało. Tak więc, ojeju. Dobra, teraz pytanie, czy będzie jeszcze tutaj łańcuszek gdzieś. Ja grabić przy sobie dzisiaj nie mam. Jak na złość. Muszę zapamiętać, gdzie to było dokładnie. W każdym razie.
Ja chyba przez zimę będę kopać te same takie drobne na jakichś konkretnych kąpieliskach, bo to chyba największy efekt daje. Dobra, wczoraj złotko, dzisiaj złotko. 2 dni weekendu jeszcze jutro zostaje i zobaczymy, czy jeszcze dzisiaj coś znajdę. Szukam tego łańcuszka. Zobaczcie, tutaj była zawieszka, a tutaj mamy piękny sygnał jeden, bardzo cichy, taki na łańcuszki w sumie. Kopiemy, może będzie łańcuszek. Kopnięte. Ciup, ciup, ciup. Właśnie mogłem trochę uważniej. Ty, kurka wodna. Jest złoto chyba, ale... Patrzcie na to. Kopałem łańcuszek, a wykopałem kolczyk. No to jest złoto jak się patrzy. Ja pierdzielę, to trzeba mieć tu zawieszka złota, tu złoty kolczyk. Patrzcie, wystarczyło tylko odejść od tego głównego kąpieliska kawałek. Ja chyba jutro tutaj przyjadę i przeoram to wszystko za złotem drobnym. <laughs> Misja drobny skarb dzisiaj jest, nie? Dalej szukam tego łańcuszka złotego, ale tutaj przedziwny, naprawdę przedziwny sygnał od 18 do 30. Bardzo piskliwy. Sprawdzę to. Kopnięte. Może to kapsle, bo kapsle też czasem jak są bardzo Nie, kolczyk. Nie cieszę się, bo widzę, że to nie złoty. Może srebrny. Ale kolczyk. A jeszcze... Okej, temu takie dziwne to było. No zobaczcie. To jest pineska. Pineski wariują straszliwie i ja bardziej kopałem tą pineskę niż ten kolczyk tak naprawdę. Ale jaja. No dobra. Zaczyna być fajnie. No, do wszystkich, którzy uważają, że poszukiwacze na kąpieliskach są niepotrzebni. Kolejna bateria. Nic dodać, nic ująć. Ja tego nie komentuję, dobrze? Pozwólcie. O Jezu. Ojeju. Sreberka śniadaniowe, nie? Ja pierdzielę. I znowu łańcuszka. Ja byłem tylko na przerwie, że tak powiem, w tamtych trzcinach. Wróciłem się stamtąd tutaj. Wy nie myślcie, że ja tu jedno po drugim tak dorywam to złotko, nie? Zobaczcie. Słońce już daleko przed nami. A ja tu już siedzę, nie wiem, z 3 godzinki, ale zaczyna być grubo, nie? <laughs> Zaczyna być grubo. O, dobra. Moi drodzy, jak widzicie, czasami warto chodzić po kąpieliskach, które są wyrypane w pień. Bo to, że czasami na pierwszy rzut oka niczego nie ma, to nie znaczy, że tu już nie ma złota, tak? Nie ma dużego złota może, nie ma bilonu. Ale Drobne złoto jest. Kopię dalej, tu gdzieś może być jeszcze ten łańcuszek. Tak, żeby wam pokazać, co trzeba kopać, żeby znaleźć takie drobne złotko. Opatrzcie. Wszystkie tego typu kuleczki, płateczki, ruloniki i tak dalej. Uff. O dziwo, <laughs> chyba więcej da się gramowo znaleźć złota niż takich śmieci. Przynajmniej na tym kąpielisku, bo tak, no ile może ważyć taki mały kawałeczek folii aluminiowej? No nic. Uff. Pierwsza większa moneta. I to tylko dlatego, że było pod tym. Kumacie? To wykopałem, patrzę, piątka. <laughs> I leżała tutaj długo widocznie pod tym. Nikt tego nie chciał kopnąć. Ech. No i schodzi ładnie. Do użycia. Zapięcie od zegarka ponownie. A gdzie są te zegarki? Ja się pytam. <laughs> Śrubencja jakaś, ale chyba z o-ringiem. Kojarzycie, do czego to może być? Do jakiejś łodzi czy coś takiego? I powiem wam tak, chyba jezioro mówi mi dość powolutku, bo przez ostatnią godzinę znalazłem 10 groszy i tą śrubę. Ani sreberka, ani niczego. Tak mi się wydaje, że to godzina minęła. Słońce coraz niżej, pochodzę jeszcze maksymalnie z godzinkę, bo jestem i tak napalony na to złotko drobne. Zresztą chyba się nie dziwicie. Skoro 3 wyskoczyły, to może i będzie 5. <laughs> Człowiekowi zawsze mało, nie? Chodzę i jak będzie coś fajnego, to się odzywam, a jak nie, to już nie będę włączał kamery. Zobaczymy się na podsumowaniu. Jeszcze jedna sprawa. Zapraszam Was do swojej grupy facebookowej Tuptacze Poszukiwacze. Jakbyście mieli jakieś pytania, to możecie tam śmiało zadawać, postaram się odpowiedzieć. Albo ktoś inny może mnie uprzedzi i odpowie za mnie. Tak więc, no, to chyba tyle. Ja się z Wami żegnam i do zobaczenia za chwilę na podsumowaniu. Myślę, że podsumowanie zrobię jutro z samego rana, tak jak dzisiaj to zrobiłem. O, cały dzień w wodzie, ale chyba się opłacało. Jeszcze jedna zawieszka wpadła, ale to jest miedziucha jakaś. Pokaż się tu. Wygląda ładnie, ale niestety miedziane. Coś tam jest, jakaś niebieska weszkełko. No i teraz fajna sprawa, zobaczcie. Wszystko mi... O, nawet kawałek złota mi tutaj wystaje, ale te oczka aż tak drobne nie są, żeby przepuścić taki kolczyk. Natomiast raz, dwa, trzy. Czyścimy. Raz, dwa, trzy. Czyścimy. I tutaj, że tak powiem, ten cały piasek przelatuje. Dlatego tak została zaprojektowana ta torba. Okej, jakieś tam duperele przejdą, ale to nie jest problem. Problem jest wtedy, kiedy wyciągacie garść piachu, wychodząc z poszukiwań i macie tę garść z piachu, że tak powiem, w samochodzie, tak? No i kolejna sprawa, jeżeli są za duże oczka, to wam te najmniejsze fanty mogą przylecieć. Dlatego ja mam tutaj drugą taką z siatką drobniejszą na turbo mikrofanty, że tak powiem. Jakbym znalazł jakiś złoty łańcuszek, który nie ma zapięcia, albo jakieś zapięcie od kolczyka złote, no to to jest właśnie miejsce na takie fanty. Witajcie moi drodzy w dniu kolejnym. Zaraz przejdziemy do podsumowania, ale zanim to zrobimy, zapraszam Was do swojego sklepu dla poszukiwaczy. Link do sklepu jest w opisie pod filmem. Możecie tam kupić wykrywacze metali, sita, takie torby dla poszukiwaczy wodnych i nie tylko. Dobrze, przejdźmy do podsumowania dnia wczorajszego. Wczoraj nie udało się znaleźć tak naprawdę żadnych dużych przedmiotów, znaczy dużych przedmiotów, takich wielkości 5 złotówki, nie licząc właśnie tej piątki, jeżeli mówimy o tej głównej plaży. Dlaczego tą piątkę znalazłem? Bo była maskowana przez jakieś żelastwo, które dawało po prostu trochę gorszy sygnał. Czasami tak jest, że mamy jeden metal nad drugim i słyszymy tylko i wyłącznie ten, który jest na wierzchu. No ale nie będę narzekał, bo wpadło kilka fajnych fantów w postaci trzech drobnych złotek oraz paru sreberek. Jak widzicie, to są bardzo drobne fanty. A złote drobne fanty mają to do siebie, że raz, że jest ciężko je znaleźć z takiego powodu, że nie wszystkie wykrywacze pracują na takich wysokich częstotliwościach. A druga sprawa, że nie wszyscy zbierają sygnały na śmieci. A żeby wam zwizualizować, jaki sygnał daje takie drobne złotko, no to muszę wam powiedzieć, że to jest taki na przykład kulka od wędkarska ołowiana, albo nawet lepiej, drobny paseczek 5 mm na 5 mm ołowiu, albo sreberko śniadaniowe. I to są właśnie sygnały, które należy kopać, żeby znaleźć takie drobne złotko. Jeżeli chodzi o bilon, no to znalazłem jakieś 7-8 złotych, kilka srebrnych tych kolczyków, zapięcie od kolczyka, pierścioneczek srebrny. No i tak jak już wspomniałem o tych fantach dniach, no to jest zdecydowanie wisienka na torcie wczorajszych poszukiwań. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie mi łapkę w górę, zachęcam również do komentowania. Ja zaraz lecę na kolejne poszukiwania. Zacznę od tego samego miejsca, gdzie wczoraj skończyłem, czyli liczę na kolejne drobne złotka. Jeżeli byście byli zainteresowani tym odcinkiem, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Niebawem się pojawi kolejny odcinek. Możecie to zrobić dokładnie w ten sposób, jak tutaj jest na miniaturce takiej. Dobra, a ja się z wami żegnam i lecę łowić złoto.